Witajcie widzowie na naszym kanale Ovik.
I Tatiś.
To ja. Dzisiaj?
Tatiś, wiesz, co dzisiaj będziemy robić?
Nie wiem.
Dzisiaj będziemy losować z koła fortuny, które mam w telefonie. I będziemy losować, co musimy zjeść. Mamy tu
Mamy tutaj dwa talerze, ja wam wytłumaczę. Jeden jest ze strasznymi rzeczami, za którymi nie przepadamy. I to jest koszmar je zjeść.
Ej, ja lubię papryczkę.
A my nie bardzo. Mamy ostrą papryczkę, Chili, mamy czosnek surowy, szalotkę, taką cebulę i ogórki kiszone, których Oliwier nienawidzi.
Chili. Szalotkę. Obciąć dupkę.
I mamy też rzeczy trochę bardziej przyjemne.
Czyli
Paluszki, pianki, bo to lubimy.
I winogrona.
Nie znalazłem nigdzie truskawek, bo to wszystko będziemy maczać w roztopionej czekoladzie. Odcinek miał być z fontanną czekoladową,
Ale się zepsuła.
A no właśnie, okazało się, że się zepsuła. Więc Oliwier, odpalasz teraz koło fortuny, nie świruj.
Dobra, ja już odpalam. No.
I pierwszy losujesz dla mnie.
A to nie powinieneś ty losować? Nie, no to ty losujesz.
Nie. No możesz mi wcisnąć, to nie ma. No dobra. To pierwsza runda, poszczęściło nam się. Gramy do 5.
Ja chcę zobaczyć, jak wy będziecie jeść tą papryczkę.
Dobra, to teraz Uwaga, ja losuję.
Albo cebulę.
Uważam, że najgorszą opcją z tego wszystkiego będzie czosnek.
Nie, ogórek.
3, 4. Poczekaj, najpierw spróbujesz ogórka, później czosnku i zobaczymy, co powiesz.
Winogrona!
Winogrona! Jestem kozak.
Jeśli teraz mi się trafi coś dobrego, to ja zacznę się bać. Proszę.
Genialne. Chili! Drodzy widzowie, mamy chili.
Nie.
Oliwier zaczyna jeść chili.
Czemu ja?
No dawaj.
Bo nie.
A mogę zamoczyć mało?
No zamocz tak, żeby było, wiesz, trochę chociaż. Nie musisz zjeść całej.
Dobra, nie ma szans, że tego więcej wezmę, dobra.
No dawaj, jesteś twardziel. 3, 2, 1. Brawo. <laughs> Drodzy widzowie, niestety Oliwier trochę wypluł, ale dał radę. Dobra, uwaga. Teraz kręcimy dla taty. 3, 2, 1.
O,
Czosnek!
czosnek!
Odpłaciło się.
To jest straszne. To będzie koszmar.
Dobra, Tatiś. A jak chcesz, to możesz pluć. Ja ci już będę mógł przygotowywać wiadro. No dawaj. <laughs> Ja pierdzielę.
Ej, a zostawicie potem trochę na później?
Czosnku, proszę bardzo.
Nie.
Nie.
Ale please.
O Jezu, to jest paskudne. Czekolada z czosnkiem jest po prostu obrzydliwa.
Możesz pluć zawsze.
Ja jestem twardy, połknąłem.
Ja się może smak. A zostawicie potem?
Dobra.
Zostawimy dla Zuzi też. O, o, to było straszne.
Wybieram. Winogrona.
O ty szczęściarzu. No dobra, ale tak naprawdę to jest po jeden, jeśli chodzi o te straszne rzeczy. I to jest trzecia runda.
Ale możemy dać też więcej?
O. Więcej czosnku? Bardzo proszę.
Rund.
Drodzy widzowie, teraz ja.
Dobra, kręć. Znaczy, że naciśniesz, no to po prostu... No nie, nie, dobra, kręcisz jeszcze raz.
<laughs> Nie, gramy sprawiedliwie. Wylosowałem czosnek. Znowu.
Dobra, masz tu kawałek.
Straszny. Fuj.
Oła.
Czosnek jest generalnie bardzo zdrowy, ale nie smakuje dobrze, zwłaszcza w porównaniu z czekoladą.
W ogóle chciałem wam, widzowie, coś powiedzieć. Jeśli macie czekoladę roztopioną i macie też paluszki, ale chcecie zjeść poki, po prostu zamoczcie sobie tak.
Bro.
No i
No, można sobie zrobić takie popyty. Poczekaj, stop, stop grę. Robimy popyty na zagryzkę tego czosnku.
popitę. Taką.
Enjoy.
Add and poki.
Ten czosnek jest koszmarny, naprawdę. Nie polecam wam.
Dobra, teraz.
Teraz Ovik. Chwila prawdy.
Ja zrobię tak.
<laughs> Znowu chili.
Dobra.
Dajesz. Jesteś twardy.
No ale będę pluł. Nie ma tak, że mamy 3 punkty plucia. Jak kto chce, to może pluć. Ale jak...
No dobra, ale ja byłem twardy i zjadłem. Nie był taki ostry, nie?
<laughs> Ale ten akurat jest.
No dobra, dawaj. Pamiętaj, że z przodu chili zawsze jest najmniej ostre.
A z tyłu jest najbardziej.
A jak trafisz na pestkę, to będzie najbardziej ostry, ale jeszcze tutaj pestek nie ma.
O ja.
Dawaj. A teraz
Dobra. Udało mi się namierzyć pestki, więc... Ale sama papryczka też jest ostra. Nie dam więcej.
daj więcej czekolady.
No ale będzie jeszcze gorzej smakowało.
Co ty?
Dobra, Oliwier jest twardy tak naprawdę, bo on strasznie nie lubi ostrego i walczy ze sobą.
Dobra, nie dam. Jak ze sobą walczysz? Walczę z ostrym.
Z ostrym cieniem mgły.
<laughs>
Dobra, dajesz. Przynajmniej pogryź.
A mogę pogryźć, a potem...
No możesz. 3, 2, 1. Twardziel wziął naprawdę duży kawałek. Zobaczcie, ile zostało. Ale gryź. <laughs> Na tym polega ta gra.
Muszę czymś popić.
Dobra, drodzy widzowie, teraz Oliwier robi przerwę na zapicie. Ja losuję swoje. Niech to będzie chociaż pianka. Pianka!
Dobry to w to.
To tam, to tam, ta, ta, tam.
Dam ci jeszcze tu.
Dobra, zaczynamy ostatnią rundę.
Nie no, jak ostatnio?
Ostatnią, bo potem jeszcze...
5.
No 5.
No jeszcze 5.
Nie.
No
To będzie koszmarne.
Ale można...
Zaczynamy ostatnią rundę, a potem mamy dla was niespodziankę. Ale za chwilę opowiemy, bo będziemy
A jaką?
Dobra.
testować coś nowego.
O Jezu.
Nie no, coś się nie wylosowało.
A jak już będziecie testować, to ja mogę sobie wziąć
Pianka!
Pianki!
Synu, to już ci dużo szybciej idzie. <laughs> Dobra.
Jem.
I ostatnia rozgrywka dla taty. Tatiś, bądź twardy. <laughs> Cebula. Dlaczego mnie dzisiaj spotyka sam czosnek i cebula? Bym wolał chyba ogórka kiszonego albo chili, bo czekolada z chili jest smaczna.
Serio?
No.
Dobrze, nikt nie wylosował ogórka.
Nawet w sklepie można kupić czekoladę z chili.
No już mieli przewalone.
Dobra.
No to ludzie mają.
Biorę maksymalnie dużo czekolady.
Jak coś?
Ale zdajecie sobie sprawę, że to ma być niesmaczne.
Ja odkręcę baniaka. Myśl sobie, że to spaghetti.
O Jesus.
Popi, popi, popi!
Jezus.
Widzowie, poprosimy o 1000 łapek w górę za to, że się tak dla was poświęcamy.
Nie, na razie 100. Wbijamy teraz 100 do końca tego roku.
Dobra. Słuchajcie, teraz mamy nową taką rzecz, która wyszła niedawno.
Mamy. Ale ja wam
To są nowe donaty ekipy. Dzisiaj pojechaliśmy przed szkołą z Oliwierem je kupić. Będziemy dla was testować.
powiem jak Mr. Krycha. Nowe, smaczne, nowe potworki z ekipy.
Doty Donuts ekipa. Nawet nie mam pojęcia, jaki to jest smak.
No ja też nie wiem, kupowaliśmy po prostu.
Ale wygląda na jakąś strasznie ciemną czekoladę. I myślę, że te kulki to jest strzelający cukier.
Ja myślę, że te kulki... Widzowie, napiszcie w komentarzach, co to jest.
Moim zdaniem ten donat będzie smakował jeszcze straszniej, bo mam posmak czosnku, cebuli, czekolady i pianek.
Dobra, testuję.
Dobra.
Dobra.
Teraz ja.
Teraz testuje Zuzia, ale ona testuje za kadrem.
Nie.
A ja, Zuzia testuje.
Dam wam jak...
Szkoda, że tego nie widzicie, widzowie. Zuzia testuje chili. I wzięła naprawdę duży kawałek.
Zuzia, a może chcesz taki cały? Ja pierdolę. Ja wam tego nie będę nawet pokazywać.
Chyba właśnie Zuzi wjechało, bo coś poczerwieniała.
No coś taka czerwona.
Serio?
Jesteś jak burak. Dobra, to pierwszy taki odcinek, w którym robimy coś
Ale serio nie jest tak strasznie.
z Nutellą. Dobra, testujemy, Tatiś.
Testujemy.
Trzymaj. 3.
Dobra, w konsystencji jest taki dość tłusty i trochę jak plastelina.
No, plastelina.
Zobacz, jak się wbije palec, to zostaje dziura.
Zobaczcie.
Zawsze chciałam spróbować, czy mleko działa na ostre. Nie działa.
Mleko działa na ostro. Albo coś słodkiego.
Ui.
Dobra, testujemy. Smacz.
Raz, dwa, trzy.
Rzeczywiście ma strzelający cukier. Jest strasznie tłusty. No ta czekolada nie jest za bardzo czekoladowa. Jest raczej jakaś...
To jest lukier.
Nie wiem. Jest... Ciężko powiedzieć, co to jest. To nie smakuje czekoladą.
Czyli to jest pewnie lukier. Dobra.
I w środku ma dwa rodzaje dżemu.
Koniec tego walenia. Ja próbuję miodu.
I powiem szczerze, że gdyby nie ten dżem w środku, to byłby to naprawdę słaby wybór.
To byłby on taki suchy.
Wyrób, sorry. Byłby to naprawdę słaby wyrób i Ja to oceniam. Takie mocne 3 na 10.
Ale to 7 na 10. To mocno.
Synu, ile?
7 na 10.
Oliwier powiedział, że 7 na 10. Drodzy widzowie, jeśli podobały wam się nasze <clears throat> zabawy w czosnek i chili, ogórek kiszony, cebulka, to zostawcie nam łapkę. Możecie napisać w komentarzu, co mamy spróbować następnego na naszym kole fortuny. Zgadzamy się na wszystko oprócz mięsa, bo ja nie jem mięsa.
Nie wiem. Jajek.
Aha, sorry, i jajek, bo Oliwier nie tknie jajka. No.
Nawet
Czy nie mogę zaproponować pomidora?
Tak.
za PlayStation, nawet za PlayStation.
Za nic nie tknie jajka, a ja za nic nie tknę mięsa. Więc piszcie w komentarzach, zostawcie nam suba i dzięki za dzisiaj.
Pa, pa.
Pa, pa!